Aloha Makou Houmaka Houmaka Memes. Autorskie trzysta trzydzieści, bezpieczne intro.
To jest z gwinta mleko?
<laughs> Ten śmiech, oj, wiem co to będzie. Oj, byczku. Standardzik. Chociaż mi się kojarzy ten śmiech Ignacego z tym, jak się ten Ricardo śmieje, tak on się nazywa? Nie. Ja wiem, że Ricardo ten gość, co tańczy, poczekajcie. O, ten. Risitas.
Y la encontré porque te estaba, estaba la paellera agarrada.
Cudowny jest, jak odkrywa nowe emotikony do montażu. OverWatch. Śmieszne, najśmieszniejsze prace, które wykonaliście na grupie Facebookowej. Dużo śmiesznych rzeczy! Ha, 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 ha. Klub sympatyków. A to jest śmieszny montaż, zobacz, Alek, zrób taki montaż. Ha, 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 kurwa! Widzicie, jak kupa śmiechu, wszyscy się mega dobrze bawili. I muzyczka ze śmiechu warte też jest hiciorem w ogóle, jak można nie lubić muzyczki ze śmiechu warte. Tadeusza Drozdę muszę zaprosić, żeby Oberkę ze mną poprowadził. O my god, to było dobre.
<laughs> A i co teraz? Triumf absolutny jest na wyciągnięcie ręki. Teraz wszystkich zahipnotyzuję i wykorzystam klip sprokurowany specjalnie w celu wsiąknięcia w wasze głowy na zawsze.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia.
Tak coś czułem. Krainę zapomnienia. A to jeszcze tak pasuje dobrze.
Nie będę sam, bo tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia.
Ten dunder z Krainę zapomnienia.
W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz.
Kiedy skończy się ten stan. Biały węgorz. Bardzo śmieszne. Krówka super.
Musiał usunąć jeden polski kanał, jaki by to był?
<laughs> Freeze. <laughs> Możecie mówić co chcecie, ale Friz jest jedynką na polskim YouTubie, nie? Subowo widzę, że trzeci, ale to jest raczej kwestia czasu, jak Stewarta i Blowka machnie. Ale te subskrypcje są bez znaczenia. W ogóle, no patrzcie ile osób to ogląda. cztery miliony, trzy miliony, trzy i siedem, trzy i dwa, cztery miliony, trzy, dziesięć milionów. Nie ma, nie ma, nie ma takiej, nie ma takiej osoby na polskim YouTubie. Zagraniczne kanały mają problem, żeby wykręcić takie liczby często. W ogóle ewenement na skalę światową ten chłop.
Kapuza.
Musiał usunąć jeden polski kanał, jaki by to był?
Proste, że Friz, tak się konkurencję kasuje, to tss, ziombelki. Szkoła biznesu Tomasza D. Uczcie się. Jeżeli ktoś jest gdzieś najsilniejszy, to są dwie opcje. Trzeba albo się z nim sprzymierzyć, a jeżeli to nie wchodzi w grę, to trzeba go zniszczyć. Kiedy bijesz trzysta trzydzieści, mamy zrobione w Messengerze. <laughs> I znak wodny. Chciałbyś być taki jak ja. A to już druga część. Najwyższy czas. Jezu, Imper zgubił swoją twarz. Dorysuj mu ją, bądź kreatywny do dzieła. <gasps> O my, jakie dobre. A to dwadzieścia sześć minut tylko ma. No dobra, ale ten <laughs> kamikadze z tego. Kozak. O, dzięki byczku. To śmieszne. Taki basic. <laughs> <laughs> Wklejony ten. Taka malutka. O, chłop z sąsiadów. Kocur. Bosak. Ej, samo nawet pasuje dobrze. O, dzięki za głowę, byku. O, kozak. O, Disunio, patrzcie na to. <laughs> Kropka. <laughs> Paris. <laughs> Pewdie. Mandzio krzyczący. Jajko. Ło, ale kozak, z awatarka zrobione. Ale sztos. Ty sobie wiercisz i przypominasz sobie, kto mieszka pod tobą. Tępy ch**, godzina dwudziesta. Nie, nie możesz naśladować zwierząt, jeśli się na tym nie znasz. Haha, żyrafa robi brr.